Od małego, czy praktycznie, no, no tak od malucha to zawsze ta piłka nożna, czy to na przykład jak u mnie rodzina przyjeżdżała, dziadek, to nawet dziadka już wykorzystywałem, mówię chodź, pogramy, bo to, bo to rozpierała mnie energia cały czas.
Mhm.
Nie dogadałem się za bardzo z trenerem, bo no właśnie z niewiadomych względów, bo moim zdaniem dobrze wyglądałem na treningach, byłem na każdym treningu, do, dodatkowo trenowałem, bo też trochę mi zanudziłem się w tej Gdyni, bo sam byłem, a szansy nie otrzymałem, a moim zdaniem na nią zasługiwałem. To jest ten moment.
Mhm.
Wydaje mi się, że ten sezon pokazał, że... Ale to jeszcze nie jest poprzeczką. Yy, chcę zbudować u nich filary życiowe, które będą już to, czy będą jeszcze grali w piłkę, czy tam w, jakim innym, w jakimś innym sporcie, ale żeby te fundamenty im zbudować i charakter, który, który im to zaprocentuje w życiu dorosłym i w społeczeństwie.
Jak widzicie, lekko zmieniliśmy scenerię. No, zmieniliśmy, bo dzisiaj pierwszy raz mamy rozmowę z bramkarzem i to nie byle jakim, bo Tomek Kamiński powiedział w ostatnim programie, że ten chłopak to zrobi jeszcze dużą karierę. Michał Subczyński, witam serdecznie.
Witam, witam Panie Łukaszu, witam wszystkich.
No, musisz się przełamać. Rozmawialiśmy, że mówimy sobie na ty. Myślę, że będzie lepsza rozmowa, także Michał, Łukasz, to już mamy za sobą. No i jeśli pozwolisz, to zaczynamy tradycyjnie od quizu imienia Dominika Lemanka. Przygotowałem dla ciebie, patrzę, dwanaście pytań. Wiesz, jaka jest zasada. Trzeba szybko mówić pierwsze, co pomyślisz. Jak wyjdzie głupota, to jeszcze tylko oglądalność pójdzie w górę.
Dobra, próbujemy.
To zaczynam. Strzelam lepiej rzuty wolne niż połowa piłkarzy M K S Przasnysz.
Nie.
W Troszynie do dziś żałują, że się na mnie nie poznali.
Mm, tak.
Zagram minimum dziesięć spotkań na poziomie pierwszej ligi lub wyżej.
Tak.
Moim bramkarskim idolem jest...
Mm, Iker Casillas.
Mój wyrzut piłki ręką to mniej więcej połowa boiska. Z pola karnego jakby rzucam.
Tak.
Z piłki stojącej z własnego pola karnego wybiłbym piłkę na koniec boiska.
Tak.
No musimy to sprawdzić, chociaż ja widziałem, że ty parę w nodze masz.
Zależy jakie boisko. Zależy jakie boisko.
Parę w nodze masz. Do dziś śni mi się jedna z moich interwencji bramkarskich.
Tak.
Zdradzisz, która?
Mm, najbardziej w tym sezonie to podobała mi się interwencja z meczu z Przysucho albo w meczu z Legionowo. Ale powiem szczerze, że bardziej mi się śnią te bramki stracone, na przykład od te takie, na przykład od Igora Lewczuka, załóżmy.
Hmm.
To tak, to tak, tak, tak.
Ta, z, pół, z połowy boiska co wpuściłeś?
To czasami no bardziej yy, śnią się mi takie rzeczy niż te interwencje.
Stare wigi piłkarskie, muszę jeszcze tych młodych chłopaków na bramce przetestować. Myślę, że finalnie to ci wyjdzie, wyjdzie ci na dobre. Najwięcej na pozycji bramkarza nauczyłem się od...
Mm, Andrzeja Łysińskiego i Mirosława Kuczery.
Zdradzisz nam, czyli to byli trenerzy?
Yy, Andrzej to tak tutaj popularnie, no tutaj tu z okolic jest, a Mirosław Kuczera to z Polonii Bytom.
Okej. Lepiej czuję się na linii bramkowej niż w polu karnym.
Mm, tak.
Sprokurowałem w tym sezonie jakiś idiotyczny rzut karny.
Mm, czy można było powiedzieć, czy, czy to były złe wybory? No czasami pod wpływem, pod wpływem emocji to było spowodowane te rzuty karne, więc tak lub tak i nie bym odpowiedział na to pytanie, więc nie ma jednakiej odpowiedzi na to. Czy to były złe wybory? No, no nie wiem, no każdy, każdy popełnia błędy, więc tu bym ciężko odpowiedzieć.
Do końca sezonu nie dostanę już żadnej kartki.
Postaram się, <laughs> żeby nie dostać się.
Tak, zastanowił się, czyli trochę jest agresorem na boisku. I ostatnie pytanie z tych szybkich. Mój sposób na koncentrację przed meczem to?
Mm, słuchanie muzyki, yy, rozmowa z chłopakami w szatni, tak mi się wydaje, że najbardziej taka atmosferka, żeby była. Ja tak, takiej typowej koncentracji może nie robię, ale dużo rozmowy i po prostu jak już wychodzę na boisko na rozgrzewkę, to dopiero wtedy mm, myślę o tym meczu jeszcze bardziej, bo mm, moim zdaniem tak wcześniej, dużo, dużo wcześniej myśleć o meczu też nie jest za dobre, bo wchodzi to na głowę, trochę presja, pozycja bramkarza też nie jest łatwą pozycją, jest cały czas pod presją, jak to się mówi, trochę jak snajper.
Mhm.
Jeżeli bramkarz się pomyli, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wpada bramka, więc myślenie o tym meczu jeszcze jest gorzej, w moim takim zdaniu. Najlepiej się skupić po prostu, jak już wyjdę na boisko i swoją robotę wykonać.
To ostatnie pytanie okazało się, że wcale nie jest krótkie, bo musiał być do tego dorobiony pewien wywód, ale bardzo dobrze sobie poradziłeś, także quiz uznajemy za, za zamknięty, a teraz już przygotowałem kilka pytań takich dłuższych i jeśli pozwoli, że będę dopytywał. Yy, Michał, istnieje taka teoria, na pewno w świecie bramkarskim o tym słyszałeś, że bramkarz to tak do końca normalny nie może być. Jak ty widzisz z perspektywy tych kilku lat już na boisku, rzeczywiście bramkarz, taki wariat, to jest lepsza charakterystyka niż taki spokojny gracz na linii?
Yy, to jest yy, szczerze ciężkie pytanie, ale bardzo ciekawe, bo można je rozwinąć, bo niektórzy trenerzy lubią bramkarzy spokojnych, opanowanych, yy, stonowanych, ale ci bramkarze, jakby to powiedzieć, żeby było dobrze, że mm,
Mhm.
Troszkę nie mają tego wariata w sobie, a w tym, w, w tym wariacie, tak jak na przykład ja mam, w pewnych momentach obroni sytuację, która jest nie do wyjęcia.
Mhm.
Bramkarz spokojny to tak stonowany jest bardziej, żeby to dobrze ująć, to no nie ma czasami takiego y, drygu mm, wariata w sobie. Nie wiem, jak to nawet inaczej określić, bo to się ma. Albo się tego, albo to się ma, albo tego się nie ma. Tak jak u mnie, ja jestem takim troszkę wariatem w bramce, bo ja lubię tutaj cały czas krzyczeć, podpowiadać, yy, ca- cały czas żyję na tych nogach, czy na przykład w sytuacjach meczowych, czy jeden na jeden, czy, czy z gry zespo- zespołowej, to i to potem się przenosi trochę na życie, bo bramkarz, który jest taki spokojny, stonowany, to on potem jest w życiu też taki stonowany, a tak jak u mnie koledzy w szatni nawet wiedzą, że jestem wariat, ale jak już wychodzę na boisko, to w ogóle mi się przełącza trochę, trochę trybek i już w ogóle jest troszkę, jakby to...
A ty trafiałeś, trafiałeś w swojej karierze na trenerów, którzy właśnie szukali takich bramkarzy do zespołu, takich lekkich wariatów, czy raczej, no trener, trener Kordek to wydaje mi się, że jest spokojny gość, ale nie wiem, jakich woli bramkarzy, jak ty byś ocenił?
Wydaje mi się, że wariata chyba. Po, po tym, że gram, no to wydaje mi się, że chyba wariat.
Mhm. Mhm.
Ale na przykład w, w Troszynie wydaje mi się, że trener Złotkowski bardziej postawił na spokojniejszego bramkarza. Tak mi się.
No dlatego nie grałeś.
Pod koniec. <laughs>
<laughs> Nie, Michał, trochę chciałem na temat twojej przygody z piłką, bo ty sobie rozmawialiśmy poza kamerami, w wieku szesnastu lat już, ty jesteś chłopak z Kadzidła, wyfrunąłeś na sam koniec Polski do Bytomia. I to do Polonii Bytom, bardzo poważnej drużyny z tradycjami. I tam podobno nawet grałeś. Jak to się wszystko stało?
Zaczęło się od tego, że po sezonie, jakby za, ja grałem jeszcze w juniorach, po sezonie w L K S-ie Łomża, bo też jeszcze byłem przez pół roku, pojechałem na taki test mecz w Warszawie, był organizowany i tam byli różni zawodnicy z różnych klubów, którzy po prostu chcieli szukać klubu albo no po prostu jakoś się wybić. No i po tym test meczu dostałem propozycję do Polonii Bytom. Zaczynałem, bo miałem wtedy przejście, bo poszedłem rok wcześniej do szkoły, czyli w tym wieku byłem jakby już po, po pierwszej klasie liceum.
Mhm.
No i z, usiedliśmy z rodzicami do podejmowania decyzji, co dalej, bo no można to powiedzieć, no to jest ciężkie, no tutaj jest mm, województwo mazowieckie, a na, do Śląska jest trochę, jak pamiętam, jak dobrze liczyłem, ponad czterysta kilometrów, więc to była rozłąka i z rodziną, ze znajomymi, i ze wszystkim tu całym otoczeniem.
A rodzice jeździli wtedy na jakieś mecze twoje, czy to było zbyt daleko?
Mama była.
Mhm.
Parę, parę razy zdarzało się, że, że przyjechała, chociaż to było ciężkie, bo jeszcze siostra wtedy, mam młodszą siostrę, która tam miała w wieku chyba pięciu, sześciu lat, więc trochę młodsza była, więc trzeba było trochę opiekować się nią.
Mhm. Mhm.
Ale w tej Polonii y, zaczęło się od tego, że pojechałem y, od razu na obóz.
Mhm.
No i na tym obozie, z tego co pamiętam, to trener pierwszej drużyny był naszym trenerem w roczniku.
Mhm.
No i on powiedział po tym obozie, y, że wyglądałem bar- bardzo słabo i że do, że do pierwszego składu to mi jeszcze daleko. Trener dał mi trochę odpoczynku, wróciłem świeży po wakacjach, jak to zawsze się mówi. Y, I już potem poszło z górki. Najpierw broniłem w swoim roczniku, pierwsze tam pół roku, drugie pół roku, czy to nawet było rok, grałem w roczniku starszym. I w lato po rocznym, tam, po rocznym pobycie już w Polonii dołączyłem do pierwszej drużyny.
Mhm.
Wtedy tam w tym sezonie chyba, albo sezon później awansowali, no ale ja byłem ten, tam po prostu jako tam trzeci, czwarty bramkarz do, po prostu do, do treningu, ale też to mi dużo dało.
Mhm.
Poznałem też szatnię seniorską pierwszy raz, bo to był mój pierwszy taki jakby, yy, jak to nazwać, yy, pierwszy,
Sezon?
yy, pierwsze jakby wejście do szatni seniorskiej, no tak jak, tak, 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 tak.
Taki debiucik.
I nauczyłem się myć piłki, takie tam różne sprawy, bo tam byli starsi zawodnicy, mhm. więc poznałem troszkę tej starej szatni, powiem szczerze.
Dzisiaj, Michał, Polonia Bytom to jest poważna drużyna, bo oni będą grali w pierwszej lidze jako Beniaminek, ale ty nie zadebiutowałeś, nie masz w swoim rekordzie Polonii Bytom. A usiadłeś na ławce, czy też ci się nie udało?
Mm, nie, jedynie tylko w okresie przygotowawczym sparingu grałem.
Okej. Okay. To jeszcze wrócę do tych czasów dziecięcych, bo one mnie lekko zaciekawiły. To było tak, że ty od, od razu wiedziałeś, że będziesz bramkarzem, czy ty grałeś w polu i w pewnym momencie jednak ta bramka wygrała?
Mm, to jest ogólnie cie, cie, ciekawe, jak to się wszystko zaczęło, bo od małego, czy praktycznie, no, no tak od malucha to zawsze ta piłka nożna, czy to na przykład jak u mnie rodzina przyjeżdżała, dziadek, to nawet dziadka już wykorzystywałem, mówię, chodź, pogramy, bo to, mówię, bo to rozpierała mnie energia cały czas.
Mhm.
A zacząłem grać ogólnie w klubie to w wieku trzynastu lat, jak dobrze pamiętam, więc troszkę późno. Yy, ale jestem wdzięczny rodzicom za tym, że chociaż, yy, chociaż mnie zapisali, bo no musiałem za to, na to zasłużyć trochę. Rodzice wiedzą, o co chodzi. Musiałem trochę dać od siebie, żeby, żeby teraz, żeby grać w tym klubie i wydaje mi się, że to jest prognoza na przyszłość, że nauczyłem się, że nic w życiu nie ma za darmo, tylko ciężka praca może nas y, przejść do przodu i, i dawać nam motywację tej, i że za darmo nic nie dostanę, jeżeli nie będę, do, jeżeli nie będę pracował na tyle, co trzeba.
A jakby ciebie dzisiaj wpuścił w pole, to ty na poziomie A-klasy myślisz, że na boisku byś sobie poradził, czy nie bardzo?
Yy, wydaje mi się, że tak.
Tak myślałem, że odpowiesz. To jest jednak ten gen wariata, nie?
Wydaje mi się, że tak, tylko trochę tak.
Mhm.
A wydaje mi się, że bym dał radę, ale wytrzymałość mogłaby trochę być ciężko.
Okej, żeby nie skakać mocno po tematach, to z tej Polonii Bytom znowu zupełnie inny kraniec Polski, chociaż już dużo bliżej domu. Zambrów, dobrze sprawdziłem?
Mhm. Olimpia Zambrów.
Trzecia liga.
Yy, wtedy czwarta.
Wtedy czwarta. Ale to i tak jest duży przeskok na plus. W Zambrowie grałeś?
Yy, Z tego co pamiętam, to chyba z sześć siedem meczy, tylko na poziomie czwartej, czwartej ligi.
Mhm.
No wiadomo też nie ma co porównywać na przykład czwartej ligi mazowieckiej, teraz taka co jest, teraz to, to co mamy do podlaskiej, bo to jest w ogóle różnica, przepaść i to bardzo duża.
Oczywiście. Oczywiście, wiem, o co chodzi. Przepaść.
Pamiętam, ale w Zambrowie też był bardzo duży poziom, bo wtedy był i Kamil Zalewski, Marcin Paczkowski, byli tacy zawodnicy naprawdę na poziomie, no i szukali właśnie bramkarza, bramkarza młodzieżowca.
Mhm.
A że akurat miałem znajomych z Łomży i zaprosili mnie na turniej do Zambrowa, taki yy, orlikowy.
Mhm.
Pojechałem i akurat był tam trener, asystent i mnie jakoś tam zgarnął ze sobą.
No to później Zambrów, kolejny przystanek, znowu zupełnie kraniec Polski. To jest jedna z ciekawszych historii, jeśli chodzi o tak krążeniu po Polsce, bo teraz Pomorze i Bałtyk Gdynia. Jak ty w tym Bałtyku się znalazłeś i to, czy to był ten Bałtyk Gdynia, gdzie, gdzie był Piotrek Włodarczyk?
Yy, nie.
Mhm.
To, to już yy, wtedy Bałtyk był w trzeciej lidze yy, i trafiłem tam przez menadżera.
Mhm.
Miałem tam wtedy swojego menadżera i zaproponował mi, bo miałem ogólnie wtedy przejść do Narwi Ostrołęka, ale tam małe komplikacje wyszły w okresie przygotowawczym i dwa tygodnie przed rozpoczęciem rundy wiosennej trafiłem do Bałtyku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tam byłem na jednym sparingu najpierw z Wikielcem, potem trener gdzieś wyjeżdżał i po dwóch tygodniach, i po tygodniu jak powiedział, że jak, w, że jak wróci, no to że mam przyjechać i już normalnie tam już dogadamy szczegóły.
Mhm. W Bałtyku grałeś, nie grałeś?
Tylko w rezerwach.
Mhm.
Ale to jest troszkę historia trochę zakręcona, bo nie dogadałem się za bardzo z trenerem, bo no właśnie z niewiadomych względów, bo moim zdaniem dobrze wyglądałem na treningach, byłem na każdym treningu, do, dodatkowo trenowałem, bo też trochę mi zanudziłem się w tej Gdyni, bo sam byłem, a szansy nie otrzymałem, a moim zdaniem na nią zasługiwałem.
Czyli taki epizod do zapomnienia w twojej karierze. I teraz zaczyna się już robić bardzo ciekawie, bo mocny Troszyn i tam trafiłeś i tam grałeś do pewnego momentu. Jak ty tam trafiłeś i co się zadziało, że w pewnym momencie trener Złotkowski powiedział: Michał, teraz czas na ławeczkę.
Mm, trafiłem do Troszyna, to ogólnie to było tak, że jak zawsze wracałem tutaj do siebie, jak na przykład grałem w Polonii Bytom, czy, czy w tych innych klubach, wracałem tutaj na przykład na, nie wiem, na wakacje, czy tam na jakiś wolny, albo za kowida nawet, za czasów pandemii, no to yy, wtedy drużynę prowadził trener Truszkowski, a trenerem bramkarzy był Jerzy Zych.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tam trenowałem tak po prostu z drużyną, żeby podtrzymać formę, bo ja też jestem taki, że jak się nie poruszam dzień czy dwa, to już mnie roznosi.
Właśnie. Mhm.
Już mnie, już mnie roznosi, dzisiaj nie trenujemy, już jestem w całej energii. No i tam trenowałem, no i z trenerem Zychem cały czas byłem na łączach.
I po, po, po Bałtyku Gdynia do mnie zadzwonił, czy bym nie chciał przyjść się sprawdzić. No i w sumie długo nie myślałem, przyjechałem i, i też potrzebowali młodzieżowca w bramce z tego, co, z tego co pamiętam. Chociaż nie wiem, czy to było po prostu wybór, że młodzieżowiec, czy umiejętności trochę też dały. Ale napra- naprawdę dużo zawdzięczam Troszynowi, bo no dali mi to szansę w czwartej lidze, naprawdę mocnej czwartej lidze i wydaje mi się, że też nie zawiodłem, a w pewnym momencie usiadłem szczerze. Wydaje mi się, że czasami to była różnica może poglądów.
Mhm.
Troszkę ja też jestem charakterny, nie, nie ma co ukrywać. Czasami jak czasami dołożę za, za dużo, dołożę swoje trzy grosze, bez sensu. Sam akurat już y, trochę doświadczyłem tego, że no za, za dużo czasami mówię i muszę się gryźć w język. Jeszcze jako młody zawodnik to muszę po prostu troszkę więcej szacunku.
Ale jakbyś, jakbyś Michał mnie zapytał, czy żałuję tego, że byłeś krnąbrny i miałeś ostry język, bym ci powiedział, że, że nie, bo dzięki temu trafiłeś do Przasnysza i tutaj mam wrażenie, ale pomyl, jeśli się mylę, to mnie popraw, że tak naprawdę rozwijasz skrzydła już w pełni, bo jesteś topową jedynką, wychodzisz, od, grasz od deski do deski, robisz fajne recenzje, zacząłeś być zauważany i czy ty też widzisz, że to jest ten moment kariery, na który czekałeś od szesnastego roku życia?
Yy, tak, właśnie nawet yy, wspominałem z trenerem Kortkiem w, wcześniej, że ciężka praca zawsze się obroni.
Mhm.
Yy, ja pracowałem na ten, jakby może nie, nie można powiedzieć jeszcze sukcesem, bo, bo dla mnie czwarta liga to jest jeszcze początek, tak, tak mi się wydaje bynajmniej, ale ciężka praca może się wybronić jedynie przez to, że będziemy dążyć do celu.
Mhm.
Wiadomo, będą przeszkody, tak jak mówię, zawsze kariera zawodnicza to jest taka sinusoida, jest raz do góry, raz jest do dołu i często w życiu trafiałem na te dołki, ale wierzyłem w pewnym, i tak jak mówiłem, rozmawiałem z rodzicami, z osobami, mówi, w pewnym momencie będzie tak, że pójdziesz do góry i sam, i, i sam będziesz wiedział kiedy. No i to jest ten moment.
I to jest ten moment? Mhm.
Wydaje mi się, że ten sezon pokazał, że... Ale to jeszcze nie jest poprzeczka, na pewno.
Ale ty jeszcze miałeś bardzo fajny moment, taki, który już zostanie na zawsze z tobą, bo w Pucharze Polski futsalu wy wjechaliście w pierwszą szesnastkę. I to jest taki na razie największy sukces kariery? Czy nie nazwałbyś jednak futsal z piłką nożną elementem sukcesu?
Nie. Dla mnie to była, szczerze, to zabawa i tak bardzo fajne, pozytywne emocje, bo przyszło bardzo dużo kibiców.
Mhm.
Wiadomo, hala jest troszkę mniejsza jak stadion i na tej hali jak przyjdzie kibiców tyle co na stadionie, to jest to naprawdę wrzawa, duże emocji.
Mhm.
I myślę, że pozytywnie, ale sukcesem tego nie nazwał, bo czu-, czuję się na tej trawiastej dużo lepiej.
Mhm.
Na tej małej jest fajnie, nie powiem, na tej małej bramce jest fajnie, nie powiem, ale pozytywne, pozytywne wydarzenie na pewno zapamiętam na długi czas, jeżeli chodzi o to.
Tomek Kamiński mnie sprowokował, żeby z tobą zrobić rozmowę, bo on powiedział, że ze całej drużyny M K S Przasnysz masz najlepsze papiery na jakąś karierę. Z naciskiem na jakość, żebyś zaraz nie pomyślał, że, że będziesz grał w Premier League, ale popatrzyłem, że masz dwadzieścia dwa lata. Rzeczywiście na bramkarza bardzo, bardzo mało i uważasz, że to jest na razie twój taki największy atut, że ty jeszcze masz dobre z trzynaście czternaście gry kari- lat kariery przed sobą?
Wydaje mi się, że tak, ale teraz tak ogólnie, tak patrząc na swoją karierę do tej pory, chciałbym znowu mieć siedemnaście lat i być w tym sam, na tym samym bagażu doświadczeń, co teraz.
Mhm.
Złapać takie doświadczenie i dużo decyzji bym też pozmieniał w swoim życiu.
Mhm.
Na pewno, tak jak mówiłem wcześniej, ugryzłbym się parę razy w język, może to by było troszkę inaczej. I nie mówię tu o Troszynie, tylko mówię o Polonii Bytom, bo też tutaj właśnie była taka sytuacja, że parę razy, parę razy coś trochę nie było nie tak, a mogłoby to się zamienić na to, że współpraca z Polonią nie zakończyłaby się po okresie dwóch lat, tylko by było troszkę dłużej.
Mhm.
Ale też, dwa, no tak jak mówię, mój wiek to jest jeszcze młody. Będę próbował iść grać wyżej. Zobaczymy. Co, co przyniesie przyszłość, nie wiem. Ja tylko wiem na ten moment to, że na pewno nie odpuszczę.
Mhm.
Tego się nauczyłem w swoim życiu, że na pewno nie będę odpuszczał i będę walczył do końca o swoje. To, to mówię.
Tego ci też życzymy wszyscy w Przasnyszu. No bo wiadomo, chcielibyśmy cię mieć jak najdłużej u siebie, ale jeśli masz mieć możliwości iść wyżej, no to przecież nikt tej kariery nie będzie tutaj hamował. Także pamiętaj, kiedyś wylądujesz w tej pierwszej lidze, bo obiecałeś, że co najmniej dziesięć meczów tam będziesz miał, że to M K S Przasnysz dał ci takie skrzydła do lotu. Ty, jeśli chodzi o współpracę z obrońcami, jesteś typem bramkarza, który się drze, podpowiada, cały czas buzia chodzi, czy raczej bardzo takie kąśliwe, ale krótkie uwagi do chłopaków, jeśli się rozbiegają nie tak jak trzeba na boisku?
Mm, to zależy od meczu. Czasami mówię cały czas, czasami to są krótkie komendy. To, no tak jak mówię, to zależy od, od meczu, od tego, jak często na, na drużyna przeciwna atakuje.
Mhm.
Bo jeżeli jest spo-, wydaje mi się, że w meczu, w którym mamy dużo sytuacji takich bramkowych, to muszę mniej mówić. A w sytuacji, gdzie drużyna, jako, jako my, jako nasza drużyna dużo atakujemy, to wtedy nasi obrońcy mo-, a obrońcy mogą przez chwilę przyspać tak zwanie i wtedy muszę cały czas tutaj ich pod prądem trzymać, żeby nie, żeby tutaj nie było zaraz jakiejś sytuacji, bo tak jak zawsze rozmawiałem z, ze swoimi trenerami, jeżeli dobrze będę miał, będę dobrze ustawiał obronę, to ja nie będę miał roboty.
Mhm. No to prawda, no taka jest rola bramkarza. A powiedz mi, zważywszy na twój charakter, ty myślałeś już kiedyś, czy byłbyś dobrym kapitanem zespołu?
Mm, wydaje mi się, że tak. Chociaż, no wydaje mi się, że tak, ale to, to jeszcze trochę czasu, zobaczymy.
No, Damian już swoje lata ma.
<laughs>
Ale jeszcze życzymy oczywiście, Damian, dużo zdrowia i dużo jeszcze gry przed tobą, ale w każdym razie jest tutaj gość, który chętnie tą opaskę by przejął. Chociaż to decyzję trenera i nie wchodźmy tutaj, trenerze Wojtku, w twoje kompetencje. Chciałbyś kiedyś mieć tak, to jest chyba ulubione pytanie do, do bramkarzy, czy ty chciałbyś mieć kiedyś taki moment w meczu oficjalnym, kiedy pozwala ci drużyna strzelić karnego i w swoich statystykach masz strzelonego gola jako bramkarz?
Chciałbym, bardzo chciałbym. Ostatnio nawet jak graliśmy z Hutnikiem, zapędziłem się tam w, w dziewięćdziesiątej minucie, zapędziłem się pod pole karne.
Mhm.
Było, było blisko, tak jak to mówiłem z chłopakami po meczu, było blisko, bo oddałem strzał, tylko że oczywiście zablokowany, ale chociaż, chociaż zawsze to jakieś pozytywne uczucie, bo strzelenie bramki czy y, przez bramkarza to jest naprawdę niespotykana rzecz, więc fajnie by było jakiegoś karnego strzelić kiedyś.
No to drużyno, posłuchajcie, jakie tutaj chłopak ma marzenia. Trenowanie dzieci, tak lub nie, na tym etapie kariery, czy jeszcze za wcześnie?
Y, cały czas jestem aktywnym trenerem, y, trenuję już, można by to powiedzieć, od trzech lat.
Mhm. Mhm.
Jestem trenerem w Kurpiowskiej Akademii. Pozdrawiam całą moją Kurpiowską Akademię, mój rocznik dwa tysiące szesnasty, jak ogl-, jeżeli będziecie oglądać, a na pewno będę oglądać, bo tak, dziewięć, dziewięć lat.
Czyli dziewięciolatkowi.
I naprawdę dużo emocji mi to daje, pozytywnych. Cały czas siedzę, rozpisuję w domu. Dla mnie to naprawdę jest widzieć radość tych dzieciaków i jakby to powiedzieć, do, dać im tego, dać im to, co, czego ja nie otrzymałem w ich wieku. To jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o trenowanie dzieci. I to, co najważniejsze jest dla rodziców, tak moim zdaniem, nawet dzisiaj o tym mówiłem, yy, chcę zbudować u nich filary życiowe, które będą już to, czy będą jeszcze grali w piłkę, czy tam w, jakim innym, w jakimś innym sporcie, ale żeby te fundamenty im zbudować i charakter, który, który im to zaprocentuje w życiu dorosłym i w społeczeństwie.
No to bardzo ładne, co mówisz. Kończymy już powoli naszą rozmowę, ale przygotowałem sobie jeszcze takie e, dwa pytania sensacyjne. Czy jest ktoś, jakiś twój kumpel dobry, którego ty byś widział w M K S-ie Przasnysz i który by się u nas sprawdził?
Mm. O, to trudne pytanie.
A ja, ja prostych nie zadaję, Michał.
<laughs> Hmm.
No to patrz. To wy w komentarzach w takim razie napiszcie, kogo tutaj Michał mógłby do nas chętnie ściągnąć i z kim w jednej drużynie mógłby zagrać. A jak tobie się przypomni, to oczywiście w tych komentarzach możesz się uaktywnić.
Skończycie sezon w pierwszej ósemce?
Na pewno damy z siebie wszystko. Na, wydaje mi się, że będzie ciężko, ale damy radę.
Jakie jest w takim razie twoje takie oczekiwanie na najbliższe lata? Czego mogę ci życzyć?
Zdrowia. <laughs> Zdrowia i szczęścia, bo wydaje mi się, że w piłce dużo, dużo szczęścia.
Do tego ci też życzę.
Na pewno. Jeżeli będę chciał, jeżeli bym kiedyś, kiedykolwiek dostał propozycję z ligi wyżej, to wydaje mi się, że to szczęście i zdrowie, bo to się łączy. Wydaje mi się, że jeżeli będę zdrowy, to, to mogę góry przenosić.
To ja jeszcze dorzucę mądrych wyborów w piłce i bardzo się cieszę, że specjalnie do nas przyjechał tutaj kawał drogi na ten program, także dziękuję, że i znalazłeś czas, i chęci, i, i mamy fajną rozmowę ze sobą, a wy oczywiście zostawcie tutaj słupka, żeby zasięgi szły w górę i wracamy do komentowania, kogo widzielibyście razem, ramię w ramię z Michałem w jednej drużynie. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo i słowem jeszcze zakończenia chciałbym zaprosić kibiców w sobotę na, na mecz z Błonianką Błonie. Zróbcie taki dym, jak zrobiliście ostatnio z, w meczu z Makowem. Widzimy się w sobotę na stadionie.
Ja czuję się zaproszony i będę. Trzymajcie się. Cześć.